Pomyślcie o przyszłości. Właśnie tam spędzimy resztę naszego życia. Więc co powinno się tam znaleźć? Mega Arena Brighton! Stadion na 60 tysięcy miejsc! Scena koncertowa! Światowej klasy park wodny! Wybieg dla psów!
Ups, nie ten przycisk.
I pączkarnia! I jak wrażenia? Nic tylko budować, nie?
Panno McGee, twój projekt jest z pewnością odważny. Ale niestety mega arena dla 60 tysięcy osób jest za wielka dla naszego miasteczka. Dziękujemy i mamy nadzieję, że wrócisz kiedyś z czymś bardziej realistycznym.
Ha! To kiedyś jest już dzisiaj! Oto nowa i ulepszona muszla koncertowa!
O, ale ich podeszła.
Patrzyłem, jak budowała oba modele, a i tak się tego nie spodziewałem.
Niedawno dowiedziałam się, że kiedyś w mieście była taka muszla i że wiele znaczyła dla mieszkańców.
O, <laughs> chwileczkę. Nie będziemy odbudowywać tego obiektu.
Co, ale...
Czasy są ciężkie, a my po prostu nie mamy na to pieniędzy, przykro mi.
Nie, mamo. Pączki mogą zjeść. Niech wiedzą, jak smakują zniszczone marzenia młodej dziewczyny.
Już dobrze, skarbie.
Wiemy, że dałaś z siebie wszystko.
Dzięki, mamo. Ale wszystkiego jeszcze nie dałam. Skoro nie dostanę funduszy na odbudowę muszli, to będę musiała zorganizować zbiórkę! Czy dasz? Daj ile masz. I w sobie szczodrość odkryj raz. Pieniędzmi wspomóż nas i daj. Na ile cię stać?
Daj nam.
Nie trzeba przecież nas się bać. Na pewno możesz więcej dać. To mało jest, coś daj. Wciąż mało jest, coś daj. Ej, człowieku, weź to przemyśl. Na co innego kasę wydać masz?
Jedzenie?
No tak, w sumie racja. Proszę bardzo! Już dziś elektroniczny sprzęt, waluty krypto te i wielkie auto swe, które, bądźmy szczerzy, i tak powinna pani raczej sprzedać dawno temu. Elektryczne auta są niedrogie i niezawodne i pomagają nam obniżyć nasz ślad, nasz ślad, nasz ślad węglowy. Z bankomatu raz, dwa, wypłać już kasę i daj, gdy gotówki będzie brak. Upłynnij swe aktywa i daj, daj nam kasę. I daj, daj nam kasę. I już daj kasę.
Ogłaszam, że zbieranie funduszy już zakończone. Oto przybył wasz wybawca.
Skąd wziąłeś tyle pieniędzy, strasz?
No wiesz, jestem niezły w cyferki. Trochę je ścisnąłem, rozciągnąłem, przeanalizowałem finanse, zbadałem rynek i...
Obrabowałeś bank?
Molly McGee. Aż tak niskie masz o mnie mniemanie? To była kasa spółdzielcza.
Oddaj je, słyszysz?